Spotkaliśmy się tutaj, aby fajnie pobawić się w nowej dyscyplinie, która zagościła do nas tutaj do Malborka. Jest to cyklokros. Drodzy Państwo, pojawili się tu jedni z najlepszych yy, zawodników nawet w Polsce, którzy przyjechali zobaczyć naszą trasę i już dzisiaj wiemy, że są naprawdę zdziwieni, że tak można było cudownie ułożyć, ułożyć trasę, a to tylko dzięki naszym wspaniałym kolegom z grupy kolarskiej Malbork, a na czele, a na czele jak zwykle yy, Kuba, Kuba Wolanin, który naprawdę był pomysłodawcą tej imprezy. W swoim imieniu oraz w imieniu tutaj organizatorów chciałbym bardzo serdecznie podziękować dyrektorowi Muzeum Zamkowego. Podziękowania kieruję dla doktora habilitowanego Janusza Trupindy, który, który naprawdę ma wielkie serce i pozwolił nam w tak cudownej tutaj scenerii przeprowadzić pierwsze zawody tutaj w Malborku. Jesteśmy bardzo dumni, że możemy być tutaj jedną wielką rodziną sportową razem z Muzeum Zamkowym w Malborku.
Trasa jest napra- była naprawdę e, bardzo fajna. Na pierwszych kółkach e, była zdecydowanie na e, rower górski, ale e, jak już się zrobiło z, błoto z tego śniegu, który był na początku, to już naprawdę bardzo fajnie mi się jechało. E, trasa już wtedy się przestawiła na, e, na przełaj i naprawdę bardzo fajnie e, mi się jechało. Ścigałem się już w zawodach przełajowych, ale to była naprawdę jedna z najlepszych tras, na których jechałem.
Bardzo mi się podobało, sceneria rewelacyjna, e, trasa super, po tych wszystkich wałach, zjazdy, podjazdy, typowo interwałowa. Myślałam, że będzie gorzej, bo to mój debiut, ale druga kobieta na mecie, także jestem mega zadowolona.
Przede wszystkim chciałem wszystkim zawodnikom podziękować za to, że podjęli rękawice i trud tej trasy, która wcale nie była taka prosta. Myślę, że się wszystkim podobało. Do, dołożyliśmy wszelkich starań, żeby trasa po prostu była dla wszystkich w miarę przejezdna i żeby każdy tak mógł się na, na tej trasie również pobawić. Wszystkim serdecznie bardzo dziękuję za przybycie.